Nowa pracownia mody w Rzemiosłach.
Dobre doposażenie to jest atrakcyjne kształcenie.
Promocja rodzicielstwa zastępczego.
Poszukujemy kandydatów na rodziców zastępczych.
Barometr zawodów 2020.
Można powiedzieć, że już praktycznie nie ma branży, w której nie brakuje tych rąk do pracy.
Piąty dzień lutego, Paweł Guszała, witam, zapraszam na serwis. W Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych otwarta została odnowiona pracownia Technikum Przemysłu Mody. W niej uczniowie nowo otwartego kierunku mogą zdobywać wiedzę i doświadczenie na profesjonalnym sprzęcie. Oficjalne otwarcie nowej pracowni mody w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych odbyło się wczoraj. W trakcie krótkiego spotkania zaprezentowane zostały odświeżone wnętrza oraz nowe wyposażenie.
Wyposażona jest w maszyny do szycia dla młodzieży, stębnówki, w overlocki, mamy 3 overlocki, w stoły do prasowania profesjonalne, które odsysają powietrze, wilgoć, nagrzewają, żelazka parowe. To wszystko jest profesjonalny sprzęt.
Oczywiście jest to element dużego projektu europejskiego. On obejmuje wyposażenie kilku pracowni. Cały projekt dla Zespołu Szkół Rzemiosł Artystycznych to jest w okolicach 500 tysięcy złotych, z czego 52 tysiące to jest wyposażenie dzisiaj pracowni krawieckiej, którą oglądaliśmy. Jest to pierwszy etap, ona będzie dalej doposażana, wyposażona w elementy oprogramowania, między innymi komputerowego.
Sam początek był najcięższy, bo zaczynaliśmy od takich bardzo prostych, najzwyczajniejszych maszyn. Teraz już mamy wyposażenie już naprawdę, naprawdę już profesjonalne.
Zajęcia ciekawe?
Bardzo ciekawe. Przede wszystkim dlatego, że uczymy się cały czas czegoś nowego.
A teraz w dodatku na nowym sprzęcie. Dobre warunki do nauki i wyposażenie pomogą uczniom lepiej przygotować się do zawodu, a zapotrzebowanie na wykwalifikowanych pracowników o tym profilu w naszym regionie jest ogromne.
Bardzo kibicowaliśmy od samego początku.
I potem, jak to się już ziściło, mamy nadzieję, że będziemy aktywnymi uczestnikami. Nie ukrywamy, że zapotrzebowanie na pracowników jest olbrzymie na tę chwilę, szczególnie wykwalifikowanych, umiejących podejść do profesjonalnej maszyny, a nie tylko takiej domowej.
Pracownia jest przepiękna, ma duży potencjał i na pewno duże możliwości. Jeśli będzie dobrze poprowadzona, to wyjdą stąd fantastyczni krawcy, bo ja tego oczekuję tak naprawdę jako lokalny przedsiębiorca, krawców, rzemieślników.
Ta branża jest jedna z najciekawszych branż, która w Unii Europejskiej jest jedną z najbardziej innowacyjnych. Polska jest na drugim miejscu pod względem liczby zakładów i na trzecim miejscu pod względem zatrudnienia. W Polsce ta branża jest jedną z 12, która promuje polską gospodarkę zagraniczną.
Dobre doposażenie to jest atrakcyjne kształcenie. Wszyscy lubimy pracować na wspaniałym, profesjonalnym sprzęcie i taka też jest nasza pracownia. Mam nadzieję, że młodzież, która interesuje się modą, znajdzie u nas swoje miejsce.
Dzisiaj odbył się drugi etap konkursu na stanowisko dyrektora Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze. Szczegóły zdradzi Państwu Kamila Krawiecka-Bryl.
Każdy kandydat ma 10 minut na przedstawienie swojej koncepcji i 20 minut na to, żeby tę koncepcję rozwinąć.
Jak udało nam się ustalić spośród pięciu kandydatów na stanowisko dyrektora Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze, osobą rekomendowaną przez komisję konkursową jest Przemysław Wiater, związany obecnie z jednym z oddziałów Muzeum Karkonoskiego Domem Karla i Gerharda Hauptmannów w Szklarskiej Porębie.
W powiecie jeleniogórskim nadal poszukiwane są rodziny zastępcze. W związku z tym w najbliższym czasie odbędzie się cykl spotkań.
Najbliższe spotkanie promujące rodzicielstwo zastępcze odbędzie się 6 lutego o godzinie 11 w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Jeżowie Sudeckim przy ulicy Długiej 63. Kolejne zaplanowano 12 marca w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Kowarach przy ulicy Zamkowej 5.
Co miesiąc w innej gminie będzie organizowane spotkanie, gdzie będą pracownicy centrum, którzy będą bliżej informować o tym, jak można zostać rodziną zastępczą.
Cel jest jeden: utworzenie w naszym powiecie jak najwięcej rodzin zastępczych.
Bardzo ważna rola, ponieważ nie wszystkie dzieci mogą być otoczone opieką rodziców biologicznych i dlatego też w formie zastępczej są tworzone rodziny zastępcze. Chcielibyśmy, żeby było tych rodzin jak najwięcej.
Spotkania odbywać będą się przez cały rok we wszystkich miejscowościach powiatu jeleniogórskiego.
Intensywne opady śniegu, a co za tym idzie mało komfortowe warunki na drogach zaskoczyły wielu kierowców. Największym problemem było zalegające błoto pośniegowe. Jak podaje portal 24jgora.pl, do kilku niegroźnych zdarzeń doszło m.in. w Szklarskiej Porębie. Utrudnienia wystąpiły także na drodze Jelenia Góra-Świerzawa. Na wysokości miejscowości Janochów ciężarówka wylądowała w rowie. Policja apeluje o ostrożność.
Jak podaje portal internetowy jelonka.com, pracownicy Urzędu Miasta w Szklarskiej Porębie prowadzą kontrolę przydomowych palenisk. Kontrole prowadzone są rutynowo na podstawie analiz i obserwacji, a także na zgłoszenie. W przypadku wykrycia nieprawidłowości sprawcy grozi mandat karny do 500 zł, a w momencie przekazania sprawy do sądu nawet do 5000 zł. Jest już gotowe kolejne zestawienie przygotowane w ramach barometru zawodów, ale tym razem za 2020 rok. Za jego sprawą można dowiedzieć się, jakie zapotrzebowanie jest na rynku pracy m.in. w powiecie jeleniogórskim i mieście Jelenia Góra. Na samym początku należy wyjaśnić, czym tak naprawdę jest barometr zawodów.
Barometr zawodów prowadzimy od 5 lat, bo już jakby nie jest wystarczająca informacja, co teraz obecnie dzieje się na tym rynku pracy, ale też chcemy sprawdzić, co będzie działo się za chwilę. W związku z tym rokrocznie przeprowadzamy takie badania na całym Dolnym Śląsku, jakby sumarycznie, ale też dla każdego z powiatów z osobna. W sumie bierze w tym udział ponad 100 osób. To są praktycy rynku pracy, pracodawcy, przedstawiciele pracodawców, osoby związane właśnie na co dzień z tym rynkiem pracy i możemy powiedzieć, że trochę bawimy się w takie wywróżenie, co na tym rynku pracy będzie się działo w przyszłości.
Co nie powinno być zaskoczeniem, to z nowego barometru na 2020 rok wynika, że rośnie liczba zawodów deficytowych.
W takich, w których tak naprawdę pracodawcy rąk do pracy potrzebują i można powiedzieć, że już praktycznie nie ma branży, w której nie brakuje tych rąk do pracy, ale przoduje w tym branża budowlana i usługowa. Rok do roku, jeśli chodzi o sam rynek pracy jeleniogórski, to wyszło nam z badań, że pojawiły się 4 nowe zawody również z branżą budowlaną związane właśnie w tymże barometrze, w których najchętniej pracodawcy potrzebują ludzi chętnych do pracy.
Całe zestawienie do wglądu jest na stronie internetowej www.barometrzawodów.pl. Zamieszczone są tam ciekawe i przydatne informacje dla wszystkich osób zastanawiających się chociaż nad zmianą stanowiska pracy. W Lubaniu trwają prace nad przygotowaniem uchwały w sprawie rozszerzenia płatnych miejsc do parkowania. Za postój mieliby zapłacić kierowcy zatrzymujący się w centrum oraz przy ulicy Brackiej do skrzyżowania z ulicami Szarych Szeregów i Grunwaldzką. Więcej na ten temat przeczytają Państwo na stronie internetowej Przeglądu Lubańskiego.
Trwają ferie. Turyści z różnych stron Polski odwiedzają nasz region, licząc na zimowe szaleństwo i śnieżną aurę. Do tej pory śniegu w podgórskich miejscowościach było jak na lekarstwo. Od wczoraj warunki się znacznie poprawiły.
Mamy bardzo dużo, dużo mieszkańców Wielkopolski, jako że to jest dla nich w mojej ocenie, ale nie tylko geograficznie, jest to najlepsza, najbliżej są góry, a jako że to jest zaledwie 250 km, tutaj praktycznie Wielkopolanie przyjeżdżają do nas nawet na weekendy, ale podczas ferii jest tutaj największa ich ilość. Z Pomorza dużo ludzi, ze Szczecina, z Gdańska, to są nasi turyści, ale myślę, że coraz częściej przyjeżdżają goście do nas z takich miejsc do tej pory, z których nie przyjeżdżali, z takich miejsc, bo widzimy to po rejestracjach w hotelu, widzimy na kamerach, przy tablicach rejestracyjnych, także Szklarska Poręba stała się atrakcyjna dla całej Polski.
A zimę od wczoraj czuć było już na wjeździe do Szklarskiej Poręby. Turyści, którzy w ten weekend przyjechali do tej podgórskiej miejscowości, nie będą mogli narzekać na brak białego szaleństwa.
W górach śnieg, zjawisko dzisiaj nieprawdopodobne, ale to jest chyba pogoda dla bogaczy, jakim Szklarska Poręba jest, jako że w przyszłym tygodniu jest wielka coroczna impreza Trójka Górą, która w scenariuszu której są Mistrzostwa Polski w rzeźbie ze śniegu.
A jedno z najbardziej wyjątkowych wydarzeń tej zimy odbywać się będzie w Szklarskiej Porębie w dniach od 13 do 16 lutego. Tak było w zeszłym roku. Mnóstwo pozytywnej energii towarzyszyło zarówno organizatorom, zaproszonym gościom, mieszkańcom oraz turystom, którzy wzięli udział w festiwalu Trójka Górą. A organizatorzy zachęcają do uczestnictwa w tegorocznej edycji.
13 luty do końca tygodnia, skwerek Radiowej Trójki w Szklarskiej Porębie.
Cały program festiwalu dostępny jest na stronie internetowej www.szklarskaporeba.pl oraz jej facebookowym profilu.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.